Czas na prognozę pogody. Adam Giza, witam i zapraszam. Jak będzie wyglądała sytuacja we wtorek, dwudziestego ósmego kwietnia? Nie mam dobrych informacji. Polska znajdywać się będzie pod wpływem niżu znad Czech, a także frontu atmosferycznego, który przemieszczać się będzie z zachodu na wschód, przynosząc niestety wyładowania atmosferyczne, zwłaszcza na wschodzie i na południu. Proszę spojrzeć, temperatura na wschodzie i na południu wysoka, bo nawet do dwudziestu pięciu stopni, ale wszędzie burzowo, zwłaszcza w drugiej części dnia. Front atmosferyczny będzie przechodził dosyć intensywnie. Przed frontem mamy ciepłe powietrze, za frontem już o wiele chłodniejsze. Na zachodzie niższa temperatura i to diametralnie, ale padać nie powinno. Jeżeli coś będzie padało, to bardzo symbolicznie, zwłaszcza w drugiej części dnia. Od dziewięciu do dziesięciu stopni opady, zwłaszcza na terenie Niziny Szczecińskiej, ale tak jak mówię, symboliczne w porównaniu z tym, co dziać się będzie na wschodzie. Po przejściu frontu niestety mamy chłodniejsze powietrze atlantyckie, no i ta temperatura dlatego tak drastycznie spada. Ciśnienie będzie się wahać, wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt hektopaskali. Biometr na terenie całego kraju niestety niekorzystny. W czasie burz porywisty wiatr, proszę na siebie uważać. Kolejne dni zdecydowanie przyjemniejsze. Poprawa pogody już od środy, dwudziestego dziewiątego. Już te burze gdzieś tam wypchniemy poza naszą granicę. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.